Materiały do U200 BB/U200 izolacji termicznej. Postanowiliśmy sprawić, by ich domowa energia była wydajna, aby wydać mniej funduszy na jego. Czym jest płynna izolacja termiczna i dlaczego jest używana? Cechy stosowania izolacji cieczy. Zbuduj dom i planujesz użyć środków inspirujących ciepło płynne. Następnie, jak zrobić równą podłogę na regulowanych opóźnieniach własnymi rękami? Istnieje kilka sposobów wyrównania podłóg do wykończenia. Pomiędzy nimi głosy plus głos. Głos przeciwko. Drewniana podłoga służy jako gotowa powłoka, ale w przypadku jakichkolwiek wad lub po prostu, gdy drzewo traci swój pierwotny wygląd, konieczne jest zastąpienie lub przywrócenie starej drewnianej powłoki. Podłoga linoleum na drewnianej podłodze jest świetną opcją do rozwiązania tego problemu. Jak to zrobić poprawnie i na właściwym poziomie rozważymy w tym artykule. Przygotowanie drewnianej podłogi do linoleum. Przed położeniem linoleum na drewnianej podłodze należy przeprowadzić szereg prac przygotowawczych. 1. Najpierw musisz zapewnić dobrą wentylację przestrzeni, która znajduje się pod podłogą. Ponieważ linoleum nie przechodzi powietrza, przy braku wentylacji, wilgoć zostanie zebrana. W tym przypadku tworzenie grzybów i pleśni jest nieuniknione. 2. Pamiętaj, aby pozostawić lukę między warstwą drewnianych desek a powierzchnią podtrzymującą. Za pomocą rozszerzonej gliny, żużla lub wełny mineralnej. Soundproof lewej szczeliny. 3. Jeśli podłoga została zainstalowana z wyprzedzeniem, a szczelina nie jest zapewniona, wykonaj kilka ruchów wentylacji i przykryj je siecią na górze. 4. Następny etap to kontrola drewnianej podłogi. Jeśli na podłodze znajdują się uszkodzone deski, wymień je nowymi. Za pomocą suszarki do włosów konstrukcyjnej i kieliszka usuń pozostałości starej farby. Skład lub szyk pomoże uniknąć różnic i krzywizny drewnianej podłogi. Maksymalne zmiany w drewnianej podłodze powinny wynosić 2 mm. W przypadku, gdy na podłodze znajdują się tylko małe wady i szkody, wykonują wiele działań. Tablice, które się składają lub skrzypią, bezpiecznie naprawia, używając śrub samozapapających. Wszystkie czapki śrub samozapowalniczych należy utonąć, a powstałe wnęki należy rzucić. Zmień wszystkie pęknięcia i pęknięcia między płytami. Na tych częściach podłogi, które skrzypią się, przyczyna skrzypia powinna być ustawiona, aby skorygować skrzypkę. Wypełnij grafit, proszek lub talk w pęknięciach między skrzypiącymi płytami.
Jeśli ta opcja nie pomogła, usuń płyty i zastąp wiązkę pomocniczą. Wskazówka. W przypadku kit, wszystkie stawy na powierzchni drewnianej podłogi użyj specjalnego kit na drewnie, który składa się z kleju PVA i mąki drewnianej. W przypadku, gdy istnieją oczywiste wady na drewnianej podłodze, które są trudne do naprawienia, doskonałą opcją byłoby zainstalowanie arkusza sklejki na drewnianej podłodzie. Wskazówki dotyczące instalacji sklejki do regulacji drewnianej podłogi 1. Aby zakryć starą podłogę, użyj zwykłej sklejki lub płyty z prośbą o drewno. Jeśli podłoga zgina, wybierz grubsze materiały, takie jak płyta do wycofania drewna lub płyta. 2. Wybierając płytkę tynkową o grubości 12 mm, połóż powłokę w dwóch warstwach z pionowym rozmieszczeniem arkuszy. 3. Napraw prześcieradła ze sklejki klejem i śrubami. Odległość między śrubami wynosi około 35 cm. 4. W żadnym wypadku nie używaj folii wodoodpornej, ponieważ drzewo powinno stale oddychać i usuwać nadmiar wilgoci. 5. W przypadku izolacji dźwiękowej odpowiednia jest jedna warstwa spienionego polietylenu. 6. Aby uniknąć skrzypia, zostaw szczelinę między arkuszami grubości o 5 do 1 mm. 7. Gdy sklejka jest przyklejona i przymocowana, ukryj wszystkie czapki śrub, włóż stawy i wypolerowaj powierzchnię. Wyrównanie i przygotowanie drewnianej podłogi przed położeniem linoleum jest bardzo ważnym procesem, którego w żadnym wypadku nie należy pominąć. Każdy linoleum, nawet najbardziej wielowarstwowy, nie ukryje wad podłogi, a po pewnym czasie pokaże je jeszcze lepiej. Wskazówki dotyczące wyboru linoleum na drewnianą podłogę 1. Przed pójściem do sklepu należy zmierzyć szerokość i długość pokoju. Linoleum może mieć różne rozmiary, 2,5 s, 4 lub 4 metry. Jeśli szerokość pokoju pozwala blokować pokój bez tworzenia połączeń, wybierz tę konkretną opcję. Do szerokości i długości pokoju musisz dodać zasilanie 6 do 7 cm. 2. Rozważ odmiany powłoki do podłogi linoleum na drewnianej podłodze, PVC linoleum z tkanką spienioną lub termiczną podstawą izolacyjną. Średnik. Aby zapewnić dobrą izolację cieplną i dźwiękową, użyj spienionego linoleum, który składa się z czterech warstw. Zwykła tkanina linoleum ma dobrą plastyczność i siłę, jeśli konieczne jest stworzenie jednorodnej struktury, a także odporności na uszkodzenia mechaniczne. Doskonała opcja, leczenie linoleum bez przybliżonego, linoleum wykonane z materiałów alkidowych, chociaż różni się siłą działającą, ale jest podatna na tworzenie pęknięć na powierzchni. Gumowe linoleum jest odpowiednie do pomieszczenia przemysłowego lub przemysłowego.
które ma plastyczność i siłę. Powłoka Coloxyl ma szczególny połysk i elastyczność. Linoleum wykonane przy użyciu naturalnych materiałów, takich jak mąka drewniana, olej lniany, okruk korka, płótno juty, zapewni przyjazność dla środowiska i ochronie przed aktywnym wydzielaniem szkodliwych substancji. 3. Należy pamiętać, że linoleum wykonane z naturalnych materiałów ma krótkie życie i szybko się zużywa. 4. Grubość linoleum powinna wynosić więcej niż 4 mm, ze względu na prawdopodobieństwo łez podczas instalacji i eksploatacji. Taki linoleum jest w stanie przetrwać do 20 lat. 5. Wybierając linoleum, weź pod uwagę takie czynniki, jak niezawodność, stabilność, izolacja termiczna, izolacja dźwiękowa, cena, materiał, z którego jest wytwarzany, rozmiar i projekt. 6. Transport linoleum odbywa się tylko w rolkach. Wymagania dotyczące udanego układania linoleum na drewnianej podłodze. Po wybraniu i zakupie linoleum powinieneś zostawić rolkę na kilka godzin w pokoju, w którym odbędzie się podłoga. Jest to konieczne, aby linoleum przejęło temperaturę pomieszczenia i nie odkształciła się w kolejnej instalacji. Temperatura pokojowa nie powinna być niższa niż 14 stopni i przekraczać 19. Wilgotność powietrza wynosi od 40 do 60%. Po tym, jak linoleum przejęło temperaturę pokojową, połóż linoleum na drewnianej podłodze i zostaw ją na 1 lub 2 dni, aby nabrać kształtu i całkowitego wyrównania. Jeśli musisz pracować z jednym, ale kilkoma rolkami linoleum, upewnij się, że bułki są pobierane z jednej partii, ponieważ kolejne problemy pojawią się w połączeniu szwów i luk. Gatunki chlorku poliwinylu linoleum są ułożone w odwrotnym kierunku i naturalne, zwykle. Metody układania linoleum na drewnianej podłodze 1. W przypadku małego pokoju do 14 m odpowiedni jest sposób leżania linoleum bez klejenia. Po wyrównaniu linoleum na powierzchni należy wyciąć nadmiar i przymocować linoleum z płytkami. Jednocześnie pozostawiaj szczeliny około 15 mm w pobliżu ściany, ponieważ po zmianie temperatury gęstość cokołów linoleum zmienia się następnie szczelina. Jeśli nie opuścisz szczeliny, linoleum nieco się rozciąga, tworzy spuchnięte obszary, których trudno się pozbyć. 2. W przypadku bardziej niezawodnej podłogi linoleum używana jest podwójna taśma. Następnie, podczas wymiany linoleum, nie będzie problemów związanych z usunięciem powłoki. Taśma klejąca jest przyklejona wokół obwodu pokoju z siatką około 50 cm.
Podczas powlekania drewnianej podłogi, ochronna folia papieru jest usuwana za pomocą linoleum, a metr za pomocą linoleum kleju na podłogę. W takim przypadku musisz monitorować wygładzanie powierzchni. 3. Najbardziej niezawodnym sposobem leżenia linoleum jest klejenie. Jest to jedyna opcja układania linoleum na pokój o powierzchni ponad 22 m. Jak prawidłowo umieścić linoleum na drewnianej podłodze z klejem? Aby przykleić linoleum na starą drewnianą podłogę, używany jest specjalny klej, który jest sprzedawany do każdego sklepu budowlanego. Narzędzia i materiały do U200 BB/U200 pracy: ołówek, nóż malarowy, twarda szpatułka, wałek, linoleum, klej, spawanie zimne, klej silikonowy, taśma maslar, metalowy władca, linoleum, wkręty samogwintujące, śrubokręt, cokół. Wskazówki dotyczące właściwego klejenia linoleum. Przed rozpoczęciem pracy dokonaj oznaczeń i pokrój nadmiar linoleum, pozostawiając rezerwę po każdej stronie około 60 mm. Podnieś przygotowaną linoleum z podstawą w górę i uwolnij część pokoju do nałożenia kleju. Zastosuj klej w obszary za pomocą szerokiej łapów biegunki. Należy pamiętać, że instrukcje dotyczące kleju wskazują określony czas, który jest wytrzymały po nałożeniu kleju i przed klejem linoleum. Po przyklejeniu linoleum należy najpierw wygładzić powierzchnię ręką, a następnie za pomocą wałka, aby usunąć resztę powietrza i uniknąć obrzęku. Pozostała powierzchnia musi być przyklejona w ten sposób. Po całkowitym wysuszeniu przejdź do instalacji płyt przechylnych. Wskazówka: aby przykleić stawy linoleum, użyj bezbarwnego silikonowego kleju i taśmy maskującej. Po obu stronach stawu przyklej taśmę maskującą i nałóż klej. Po przyklejeniu stawów taśma malarska jest usuwana. Do łączenia wysokiej jakości użyj cieczy do spawania stawów. Ostatni etap: instalacja tablic quilting. Wybór cokołu zależy od preferencji właściciela. Drewniane deski docinające wyglądają bardziej solidne i nie wydzielają substancji szkodliwych dla zdrowia. Plastikowe deski jeżdżące umożliwiają ukrycie nieprawidłowości ścian, ponieważ z czasem przybierają ich kształt, a także ukryć całe okablowanie elektryczne i komunikację. W zależności od koloru możliwa jest klasyczna wersja, jednorodna kombinacja koloru powłoki i deski do przebijania. Jeśli wybierzesz cokol do kilku tonów lżejszych lub ciemniejszych, widoczna będzie wyraźna granica między ścianą a podłogą. Wszystko zależy od projektu wnętrza. Aby zainstalować płaską plastikową deskę docinającą, stosuje się płynne paznokcie. Drewniane deski docinające są przymocowane za pomocą paznokci lub śrub do górnej podstawy ściany. Wskazówka: Nie należy podłączyć deski do łyżki do linoleum, ponieważ przez lata występuje stopniowe kurczenie się powłoki. W takim przypadku burta przypodłogowa odejdzie od ściany i tworzy szczelinę. Jak prawidłowo dbać o linoleum? 1. Do czyszczenia konieczne jest użycie specjalnych środków czyszczących lub prostej wody. 2. Nie używaj amoniaku i sody do mycia podłóg z linoleum. 3. Załóż specjalne nakładki mebli, aby uniknąć zadrapań. 4. Ciężkie obiekty powinny znajdować się na grubych i niezawodnych nogach, więc możliwe będzie unikanie zginania powłoki. 5. Aby linoleum służyło przez wiele lat, użyj specjalnych lakierów, oleju oliwa lub lnianego. 6. Zastosowanie lakierów pomoże utrzymać nieskazitelną strukturę i da połysk powłoki linoleum. Linoleum na drewnianym podłodze wideo, skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.